Powiedz nam, czy kwestie takie jak wyczucie stylu, wrażliwość czy zmysł artystyczny da się zaprogramować?
Znaczy, poczucie stylu i zmysł artystyczny to jest nasz odbiór, bo to są emocje. To, co się da zaprogramować, to da się odtworzyć pewne wzorce zachowań. Uniwersalnym językiem, którym posługuje się moda, jest zdjęcie. AI stylista uczył się na podstawie milionów zdjęć, które są dostępne na różnego rodzaju serwisach w internecie, które są publicznie dostępne i które zostały zweryfikowane jakościowo, tak? Czyli jeżeli ktoś kiedyś takie zdjęcie umieścił, że takie ubrania zostały razem skomponowane, są uznane za poprawne i dobre, no to jest jakby taki wzorzec, jak dane różne ubrania można ze sobą składać w różnego rodzaju zestawy, tak? No jak każdy AI uczy się na danych, tak? Czyli ta jakość danych ma bardzo duże znaczenie, dlatego my też jakby w naszym projekcie mieliśmy wsparcie profesjonalnych stylistów, którzy pomagali nam określać te główne zasady budowania ubrań, bo ja mam bardzo dużo, dużo się nauczyłem i dużo respektu właśnie przed projektantami, przed stylistami, ponieważ to nie jest tylko wyczucie stylu, ale tam jest też duży kawałek inżynierii, dużo zasad, które złamanie nagle powoduje, że dana stylizacja nam nie będzie działać, tak? Długość mankietu wystającego spod marynarki może dyskwalifikować stylistę, ponieważ jakby nie zrobił formalnego jakiegoś stylu zgodnie z zasadami, tak? Więc to jest bardzo potężna wiedza, którą stylista może nie, czy algorytmy nie rozumieją jak człowiek, tylko starają sobie nauczyć się różnego rodzaju wzorców na podstawie danych, no i nagle, tak jak ChatGPT, zaczynają inteligentnie odpowiadać, tak? Więc to jest jakby ta cała tajemnica AI, że pokazanie mu odpowiednio dobrych danych, danie mu odpowiednich algorytmów, struktur spowoduje, że mamy do czynienia z inteligencją, tak? Czasami, którą możemy potem w sposób taki demokratyczny, masowy wykorzystywać i no i rzeczywiście przechodzi to wtedy ten test na inteligencję, test Turinga, że jak posadzimy dwie osoby, które przygotują nam stylizację, to nikt z nas nie odróżni, która osoba była tym AI-em, a która była profesjonalną osobą, która układa takie stylizacje w sklepie.